Wiemy, że na skutek ludzkiej skłonności do złego wszyscy popełniamy grzechy. Przed Panem Bogiem jednak nikt z nas nie jest bez winy. Dlatego chcemy złożyć tę ofiarę mszy świętej za zmarłego druha harcmistrza Zbigniewa Zawadzkiego jako zadośćuczynienie za jego ziemskie grzechy. Będziemy podczas tej mszy świętej prosili Pana Boga, aby go oczyścił od wszelkiej winy i dopuścił do wielkiej społeczności świętych. Druhowie strażacy tutaj obecni, przyjaciele, wszyscy obecni na tej liturgii pogrzebowej. Przeżywamy miesiąc styczeń. Ale podobnie jak po srogiej zimie przychodzi wiosna, przynosząca radość życia, tak i w naszych sercach rodzi się nadzieja wiecznej wiosny w niebie. To właśnie dzisiaj z wiarą i miłością otaczamy to miejsce, przy której gromadzi nas świętej pamięci Zbigniew. Gromadzimy się tutaj, aby sprawować Najświętszą ofiarę mszy świętej i modlić się za naszego druha. I naszą modlitewną obecnością świadczymy, że jesteśmy nie tylko kochającymi się ludźmi, ale także bliskimi, którzy z żalem żegnają przyjaciela, druha, sąsiada, ojca, człowieka pełnego miłości. Niektórzy mówią, że każdy ma swój czas. Niektórzy twierdzą, że życie nasze podobne jest do palącej się świecy, która w pewnym momencie gaśnie. Dobrze wiemy, jako ludzie wierzący, że to właśnie Pan Bóg jest Panem życia i śmierci. To właśnie On decyduje, kiedy ten szczególny moment wezwania człowieka do siebie ma nadejść. I dzisiaj gromadzimy się tutaj, na tym cmentarzu, wokół osoby świętej pamięci Zbigniewa. Przed chwilą słyszeliśmy słowa świętego Pawła. Nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli umieramy, umieramy też dla Pana. Można powiedzieć, że życie naszego brata świętej pamięci Zbigniewa właśnie tą służbą było naznaczone. Czy to kiedy Działał w Ochotniczej Straży Pożarnej, czy jako instruktor Wałbrzyskiego Hufca, czy jako przyjaciel osób, które dzisiaj też mu towarzyszą w tej szczególnej drodze z różnych miejsc, różnych profesji, różnych zawodów, różnych organizacji. I możemy powiedzieć, że nie żył dla siebie, że spełniał się jak tylko potrafił najlepiej, że dla wielu był wzorem, przykładem, autorytetem, który dzisiaj już troszeczkę w innym wymiarze patrzy się na tych, którzy dzisiaj tutaj pozostali. I słowa Ewangelii, którą wysłuchaliśmy. Niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie, w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Możemy dzisiaj powiedzieć, że przez swoje życie druh Zbigniew zasłużył na to niebieskie mieszkanie. Ogniska już dogasa blask. Chcemy spleć braterski krąg i stanąć dzisiaj wokół naszego druha Zbigniewa. Ale zawsze w zwyczaju jest, że jak się pali ostatnie ognisko na obozie, to szczapę z tego ogniska zabiera się, aby rozpalić nowe ognisko w następnym roku. Myślę, że odejście Zbigniewa będzie dla wielu młodych ludzi, wielu harcerzy, zuchów, instruktorów Wałbrzyskiego Hufca takim szczególnym znakiem, aby zapalić ten żywy płomień, ten żarliwy płomień w sercach. W sercach nie tylko w Wilczu, gdzie spędzał bardzo wiele czasu Zbigniew, ale w sercach naszych gromad, w sercach naszych drużyn, w sercach kręgów, które działają i szczepów, dla których był i pozostanie na zawsze. Druhu Zbigniewie, dziękujemy Tobie za ten szczególny przykład życia i prosimy, abyś dzisiaj za nami wstawiał się, za swoimi przyjaciółmi z Ochotniczej Straży Pożarnej, strażakami, za swoimi przyjaciółmi, harcerzami tutaj obecnymi, za swoją rodziną, za wszystkimi, którzy dzisiaj Tobie towarzyszą w tej ostatniej drodze. Dlatego mówimy Tobie nie żegnaj, ale do zobaczenia. Amen. Bowiem z miłością i radością ponownie spotkamy naszego brata Zbigniewa tam, gdzie śmierć zostanie pokonana przez miłość Chrystusa, która wszystko zwycięża. Niech właśnie ta nadzieja przenika nasze skupienie i naszą modlitwę.
Przybądźcie z nieba na głos naszych modlitw.
Mieszkańcy chwały, wszyscy święci Boży, z obłoków jasnych zejdźcie, aniołowie,
Z rzeszą zbawionych spieszcie na spotkanie. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie w ziemi ku wyżynom nieba, a pieśń zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego.
Niech Cię
przygarnie Chrystus uwielbiony. On wezwał Ciebie do Królestwa Światła. Niech na spotkanie w progach Ojca domu po Ciebie wejdzie litościwa Matka. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie w ziemi ku wyżynom nieba, a pieśń zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Chóry anielskie, niechaj Cię powodajmą i z Chrystusem zmartwychwstałym miej radość wieczną.
Miasta duchu, w dniu, w którym wołałem.
Krainie życia będę widział Boga.
Oplotłem nie więzy śmierci, dosięgłem niepewna otchłani, pogardę na wieki wieków. Amen. Życiem wiecznym, wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obmyłeś naszego brata wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych. Wysłuchaj nas, Panie.
Prochem jesteś i proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy teraz ciało naszego brata Zbigniewa w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego, ufamy, że wskrzesi naszego brata Zbigniewa, gdy przyjdzie w chwale.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o.
Pragnę wszystkim podziękować za dzisiejszą modlitwę, za obecność. Pragnę podziękować pocztom sztandarowym strażaków z Boguszowa, Gorc, Wałbrzycha, pocztowi sztandarowemu Hufca Wałbrzyskiego, Związku Harcerstwa Polskiego. Dziękować wszystkim druhom, strażakom za obecność, ale także wszystkim tutaj instruktorom, harcerzom, zuchom Świdnickiego Hufca Związku Harcerstwa Polskiego. Dziękuję tutaj też wszystkim obecnym, przyjaciołom świętej pamięci naszego brata Zbigniewa, wszystkim jego bliskim, którzy towarzyszą w jego ostatniej drodze, tej szczególnej drodze, drodze, która każdego z nas kiedyś też spotka, kiedyś również i my na tej drodze staniemy. Dlatego też ten dar naszej modlitwy, który dzisiaj ofiarujemy, jest bardzo szczególnym darem. Harcerskich serc ty drgnienia znasz, nam pomóc zawsze chciej. Wszak Ciebie i Ojczyznę miłując chcemy żyć. Harcerskich spraw życia dnia wiernymi zawsze być.
Pomagać będzie wzajem, zuch zuchowi, druh nie druh, hasło znaj, czuj duch. W troskach, smutkach i zmartwieniach, w dni pogody i w dni cienia, w dzień czy w ciemną noc, przyjaźń da ci moc.